Kiedy zdałeś sobie sprawę, że najbardziej zaufana pielęgniarka w szpitalu celowo krzywdzi ludzi? Wszyscy w szpitalu wychwalali Candace jako idealną pielęgniarkę. Uwielbiały ją rodziny, szanowali lekarze i znali się z ratowania pacjentów w kryzysowych sytuacjach. Ale zacząłem dostrzegać niepokojący schemat. Błędy zdawały się zdarzać tylko w pobliżu pielęgniarek, które chwaliła, a jakimś cudem zawsze była na miejscu z odpowiednim antidotum, które uratowało sytuację. Kiedy Alia, genialna pielęgniarka, którą podziwiałem, została oskarżona o przedawkowanie pacjenta, Candace wkroczyła, by to naprawić, a wszyscy bili jej brawo, ale nie mogłem zignorować faktu, że tylko Candace była w pobliżu leków. Wkrótce Alia została przeniesiona tak jak wielu innych przed nią, a potem nadeszła moja kolej. Jeden z moich stabilnych pacjentów nagle zasłabł, a Candace pojawiła się uśmiechnięta, wskazując na błąd, którego wiedziałem, że nigdy nie popełniłem. Kiedy próbowałem ostrzec przełożoną, zwolniła mnie. Candace miała lata lojalności, a ja tylko kilka tygodni, więc zastawiłem pułapkę. Na następnej zmianie sfotografowałem każdą kartę i kroplówkę z datownikiem, po czym głośno oznajmiłem, że idę do toalety, ale wślizgnąłem się do pobliskiego pokoju, żeby popatrzeć. I rzeczywiście Candace weszła do pokoju mojego pacjenta, majstrowała przy kroplówce i wyszła chwilę przed włączeniem się alarmu. Pobiegła z powrotem, udając, że naprawia mój błąd i szepnęła przełożonej, że jestem zbyt niebezpieczny, żeby mnie tam trzymać, ale tym razem byłem gotowy.